Pokażę Wam jeszcze mój profesjonalny pad washer za, nie wiem, 15-20 zł, wiadro 10, woda 5. Przy wiadomo, muszę pada wyczyścić. Zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy ktoś ułożę kamerkę. No i dobra, pada. Pryskujemy. Ja tu akurat mam płynny szampon zwykły. Bierzemy. Mam przejechany. Teraz wykręcamy z niego wodę. Czyli maksymalne obroty. No jak nie pomogło, to jeszcze raz przejedziemy i wyczyścimy. I może być. Także przełączam się później.